La Promesa, Pałac Tajemnic, to hiszpańska telenowela, opowiadająca o losach młodej Jany, która jest emitowana od poniedziałku do piątku, o godzinie piętnastej pięć w T V P dwa. Co wydarzy się w odcinku dwieście sześćdziesiątego dziewiątego, którego emisję zaplanowano na dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście sześćdziesiąt dziewięć streszczenie. Candela i Simona planują menu na bal maskowy. Romulo postanawia powierzyć Mauro organizację przyjęcia, by sprawdzić jego umiejętności jako przyszłego szefa służby. Manuel łamie zakaz gwardii cywilnej i odbywa lot nad posiadłością. Jana i Abel zostają parą. Margarita prosi Alonso o pomoc, ale spotyka się z odmową. La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Kiedy oglądać? Nowy odcinek hiszpańskiego serialu La Promesa, Pałac Tajemnic zostanie wyemitowany już w środę, dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie piętnastej pięć w T V P dwa. Telewizyjne powtórki nie zostały zaplanowane w ramówce Telewizji Polskiej, ale warto pamiętać, że telenowelę można również oglądać na platformie w o d kropka t v p kropka p l. La Promesa, Pałac Tajemnic, kto występuje w serialu? W telenoweli występują